Słuchajcie, jesteśmy znowu na śniadaniu, wstaliśmy. Okazuje się, że tutaj browarek już w jadalni jest dostępny. A Grzesiek coś, co to Grzesiek? Chory ty jesteś, że ty sok lejesz?
Piwo mam nawet od rana, czy co?
Co to sok lejesz, panie? Co to się z tą dzieje? No, tutaj o, idziemy zaraz tutaj kiszkę zapychać dalej. No, jakie tutaj boczki są, panie. Ja sobie zrobiłem tak zwany zestaw angielskiego śniadania, ale tutaj coś brakowało pomidorów i hash brownsów. No, Grzesiek to samo, tylko że sobie napalił po prostu dwa razy tyle, nie? I kurde, jest coś nie tak z nim, bo pije sok od rana. Ja tu jeszcze na tosty czekam. To się tutaj robią. Dzień drugi.
A śniadanie nagrywałeś dzisiaj, czy nie?
Coś tu delikatnie tam poszło. No i co, zaraz znowu trzeba iść do wodopoju, Grzesiek, nie?
Tak.
Ale jakoś tak dzisiaj, powiem ci, trzeba tak będzie chyba delikatnie, tak może trochę na pół z wodą te piwo pić.
No i tak już rozwodnione jest wystarczająco, nie?
A. Zuzizna. Specjalnie dla ciebie tutaj obszczymurki ci kolekcjonuję. Filmiki. Tu jest obszczymur kolejny. No i zaczynamy dzień. Grzesiek już w kolejce. No, ludzie się przy basenie kąpią elegancko. No, także dzisiaj chyba tak trochę delikatnie musimy drapnąć piwko, bo no ile można tego ładować w siebie, sprzęta. Kurde, Grzesiek generalnie, powiem ci, długo ta kolejka zajmuje dzisiaj. Długo ta kolejka zajmuje. O cię, ty Grzesiek, widzę, że dzisiaj awans kolejny.
Tak.
Jeszcze większe szklanki dostaliśmy. Czyli będzie więcej piwa w piwie, mniej chodzenia będzie.
Nie, to takie same. Takie same są.
Tak? A wyższe trochę, no może.
To wyższe.
No efekt wizualny jest jakby taki, no nie wiem, wygląda to lepiej, no. No to luch. Poszło. Idzie się luchnąć, uwaga. Dzisiaj kulturalnie tylko jedno piwko. Na razie.
Płacą za masaż ciepłymi kamieniami, jak tutaj komnotów tyle <laughs> nagrzane. Ja zimnym się napiję.
Dzisiaj w papierze, no się nie dogadaliśmy.
Ale takie samo smaczne?
Tak, tylko że papier trochę tutaj zniekształca. No, zaraz idziemy coś zjeść, już żeśmy dzisiaj naprawdę bardzo jesteśmy kulturalni z Grześkiem. Tutaj nie ma naprawdę żadnego jakiegoś tam chlaństwa ostrego. Wczoraj też nie było, no tu nie ma co w ogóle tam gadać na nas. Zaraz idziemy coś zjeść, a potem jesteśmy umówieni z Zuzizną i z Szymonem, lecimy na wycieczkę, jedziemy na wycieczkę do Chani.
Pora obiadowa, kopiec kreta. Zestaw Grześka.
No tak robimy.
O, ostre coś tabasco wjeżdża, widzę też.
Może mocy damy.
Ojcie członek. Nie, nie chciałem. Dobra, lecimy, słuchajcie, do tej Chani się przejechać. Grzesiek tam łeb umył, bo coś mu się tam lekko zgrzał chyba. No i jedziemy, panie, na autobus. Słuchaj, czyli co, no jedziemy. No taki by mieliśmy takie wahanie, czy jechać, czy nie jechać. Tego stolec taki <laughs> przycisnął. <laughs> Jakoś tam nie mogłem się dopiąć. No ale jedziemy. Ale zanim pojedziemy, to jeszcze gdzie idziemy?
Na piwo.
Na piwo. <laughs> Jeszcze tutaj może z tej strony wam pokażę, mordy moje. No tutaj jest ten nasz hotelik, tam jest basen, w którym, no ja tam w ogóle nie byłem. Za to Grzesiek był, a za to tam jest bar.
Ja byłem.
O,
To tam byliśmy często.
tam bywamy cały czas. <laughs> Bardzo często tam bywamy w tym barze. No. I wjeżdża temat, panie. Kolejny we szkle tak zwanym mytos. Pytos, nie mytos. Dobra, to trzeba zaraz tutaj luchnąć. Idziemy na autobus, bo tu powiem ci szczerze, tymi autobusami tu jest tak, że wiesz, różnie bywa, nie? No to luch. Słuchajcie, niemożliwe stało się możliwym. <laughs> Wychodzimy z hotelu. Idziemy do Chani. Do Chani na kawę. No tak, tak to jest, jak się człowiek, kurde, ma ręce do krojenia cebuli, a nie do kamerki. I zamiast zrobić zdjęcia, to, znaczy zamiast zrobić film, to robiłem zdjęcia. No ale dobra, wracając do tematu. Tu krzaczory są takie, które żeśmy podziwiali z Grześkiem już wczoraj.
Ale tu już nie są takie gęste, tu później
A tu nie, no tu już są takie... No nie, no dobra, to później te krzaki pokażę. O co chodzi z tymi krzakami.
to są drzewa oliwne, nie?
To są drzewka oliwne, tak, tu. Kolejna magistrala.
Ale nie ma tu głównego, tej głównej korby nie ma.
Korby nie ma głównej. No powiem ci, słuchajcie, no to jest coś niesamowitego. Normalnie nie wiem, czy ktoś grał z was może kiedyś Silent Hilla. Tam były takie zawsze różne zagadki, że trzeba było jakiś tam zawór odkręcić, jeden, jakiś inny zakręcić. No to jest to właśnie. Ktoś to wymyślił. Ciociąg jedzie. Jedzie ciociąg. Ciociąg z turystami z Dziwnowa. Tutaj jest ta magistrala elektryczna. Zobacz, jak to wygląda. Magistrala elektryczna. Zobaczcie, nawet tu jest turejki robi. O, tutaj licznik na słupie. Elegancko sobie wisi pod krzaczorem. No to zobaczcie, no tutaj ten burz jest, to jest, no takich u nas nie ma krzaków, powiem wam szczerze. No to jest po prostu coś niesamowitego. Grzesiek już tam. Grzesiek, czekaj!
No dobra, słuchaj, jesteśmy z Grzechem na przystanku już. I się dowiedzieliśmy właśnie tutaj przed chwilą od pani, że jedzie do Chani. Tutaj jakiś ktoś wózek na zakupy sobie <laughs> chyba zostawił. No, jakaś taka główna ulica. Trochę jak taki, powiem ci, mi to przypomina, jak jakbyśmy byli w jakiejś Kolumbii, jakimś Meksyku takim, nie? Te kable takie wiszące. Nie wiem, czy to będzie widać, ale no może nie widać z tego.
No dobra. A tutaj widać.
Wszędzie, w każdym budynku wystają pręty. To po prostu oni tu mają taką jakby tendencję, żeby nie płacić podatków, to się nie, za budynek w Grecji nie płaci się podatków, gdy on nie jest skończona budowa. To oni wszyscy mają tutaj wystające pręty, jakby w ten sposób oszukując, że mają cały czas budowę jakby nieskończoną. No powiem ci, że cwaniaki z tych Greków, nie? <laughs> Takie właśnie, żeśmy z Grzechem tutaj spostrzeżenie mamy, że tutaj strasznie mało ptaków, takich zwykłych, tak jak u nas są wróble, jakieś takie kurde sikorki, srorki. Tutaj nie ma ptaków w ogóle, to nie widać, żeby skakały, latały jakieś po krzakach tutaj, po tych drzewach, w ogóle nie ma ptaków. No i też owadów też nie ma, co jest plusem, uważam, że jakiś tam much nie ma śmierdzących, ani żadnych pszczół, os, znaczy pszczoły są pożyteczne, nie? Ale os nie ma i żadnych komarów, no to jest super, nie? Ale to jest, no ale też dziwne, że tego nie ma tutaj, no bo nie ma, nie? Więc tutaj jest, za to jest bardzo dużo, no nie wiem, czy to widać, bo tego GoPro tak nagrywa, tam jest taki pick-up stoi, od cholery jest taki różnych pick-upów. Co chwilę jeżdżą pick-upy. Auto rzutkowe generalnie. O, następny jedzie, o. O, następny, patrzcie, o, i takich pick-upów tutaj jeździ od cholery. No patrzcie, jaka zajawka, słuchajcie, tam jest <laughs> jakaś rura przez okno wychodzi, okna nie zamkniesz. O co chodzi z tą rurą tutaj? <laughs> Dobre, powiem ci, mają bardzo dobrą technologię. O, idzie Predator, uwaga! Poszedł! Nie wiem, zaraz jedzie, o, nasz autobus do Chani przyjechał. O, thank you. <laughs> Jesus Christ. Grzesiek, szybko. Autobusy takie jak w Szczecinie, skrzypią, trzeszczą, bujają się.
I bujają się.
<laughs> Jest hajs. Grzesiek, hajsiwo mamy? Jest hajsiwo. Teraz tutaj ten pani dają pieniążki za przejazd. Może chce pan usiąść? Si?
No, thank you.
Strasznie generalnie ciężka robota. Kobieta chodzi, kasuje. To nie lepiej kasowniki tam założyć w tym autobusie? Dobra, jesteśmy tutaj w Chani. Dojechaliśmy na tą stację dużą PKS-u. I teraz idziemy gdzieś sobie. No nawet nie wiem gdzie jeszcze, bo zaraz mi się telefon rozładuje. Tutaj też ekipa remontowa widzę jest.
Tak, jeszcze to na zielonej to stoi na czerwonym.
Aha. I policjanty jakieś. Szukamy sklepu z piwem z Grześkiem. Stegno. To tam koło Gdańska gdzieś, nie? Stegny są.
Stegna.
Ta Stegna.
To jest nasz najważniejszy cel póki co. Znaleźć sklep z piwem.
Tak? Sklep z piwem, tak, to jest to. Fajne jest takie fajne drzewa tu rosną, nie? Pierdziawa za pierdziawą dosłownie.
Tu ile?
Słuchaj, patrz, ile pierdziaw tutaj stoi. <laughs> No takie nie pierdziawy, bo to jest taka trzysetka na przykład, nie? No stanęli tutaj na skrzyżowanie i co dalej, panie, no? Gdzie tu browarka jakiegoś można łyknąć?
Nie no, może to tam, tak.
Tam, no to idziemy tam, aha. No i idźcie członek. Światło czerwone, ale idziemy. Sklepiczki, sriczki, pierdziawy tutaj stoją co chwilę. Daj mu! Daj mu!
No tak chodziło bojowo, ty tak 50.
Oho! <laughs> Tutaj generalnie w Grecji to się bez kasku jeździ na motocyklach. No ewidentnie po prostu. Nie, jak masz skuter, to na skuterze musisz mieć kask, ale motorem już nie trzeba. Tutaj można na maszynach sobie pograć, na przykład jak ktoś lubi jednorękiego bandytę. O, pyknąć można sobie na maszynkach. U nas nie ma maszyn już. No, w Grecji mają, bez kasków jeżdżą. Żyć nie umierać, panie. Wleźli do marketu, jakieś piwko. Browarek jest jakiś tutaj, panie?
No ja mam nadzieję, no.
No, jakieś szampony do włosów tylko widzę na razie.
O, cześć.
O, ostra, ostra artyleria wchodzi. Piwo Mytos. Mytos nie Mytos.
A to można w ogóle te piwo tak sobie pić na ulicy, czy nie można?
No nie wiem, właśnie to jest dobre pytanie, czy tu można pić alkohol na ulicy, zaraz się zapytamy. Grzesiek, dowiedziałem się, nie ma problemu, można pić alkohol na ulicy.
No to dobrze, to jest dobra informacja dla mnie.
No dobra informacja, u nas to nie można generalnie. No nie wiem, mytosa, nie mytosa może. To jesteśmy tutaj na dziale rybnym, takim powiedzmy, czy mięsnym. Ty jaka, ja pierdzielę, no jaka normalnie ośmiornica. Widać łapcie, wystają. Człowieku. Cyknij, co? Ja ci trzymam, dobra, Grzesiek, akcja. Poszło. O, kapsle lecą, panie. <laughs> No to co, siup. Jesteśmy tutaj na jakimś takim deptaczku już. Takie stare jakieś takie domki, kamieniczki. No, piwko jest na tym, cały czas w ruchu. No i tak sobie tam kroczymy, czyli tam gdzieś jest morze, tak?
Takie jakby deptak taki ala, nie? Trochę jak w Zielonej Górze, Grzechu. Czujesz się trochę jak w Zielonej Górze?
Tak, no.
I knajpki, knajpeczki.
Węższy taki.
No wąski taki, no. Powiem ci, że deptak jest jak ta lala. Dobra, wkraczamy w jakąś tutaj rejon Starego Miasta. Jakieś tutaj widzimy mury. Czy to pamięta jakieś, słuchaj, bogów greckich, myślisz? Browar jest? Jest. I co, jest kontakt z nimi?
Czekaj, na razie to nie mam tego.
Keine kontaktem. No, ale tutaj takie mają balkoniczki, syriczki. Jakieś tutaj kamieniczki. No. Grzesiek, co tam? To taka fajna jest uliczka, wąska. Różne są sklepy, no jest bardzo wąska. Przypomina to tą taką najstarszą ulicę w Edynburgu. Tutaj idziemy dalej z Grzechem. Grzechu nie może, coś mu tam siadł telefon, że nie może tam zadzwonić do ludzi, gdzie są. I tak sobie tutaj włazimy, może ich znajdziemy przez przypadek jakoś. O, tu jest wodzianka, zobacz. O, i jesteśmy przy wodzie, panie, zaraz tam. Napoleon Bonaparte tutaj. No, jakieś knajpeczki, sreczki, wszystko po kolei. Co tu? Jachciki jakieś tutaj. Może tutaj jakiegoś tych Grzechu, może jakiegoś tutaj steka kinjolimy albo jakieś kalamary chociaż, co?
Kompletnie jeść.
Mi w sumie też nie chcę. Bardziej tak z łakomstwa chyba. A tu jest, widać, że to ewidentnie stare budownictwo. Jesteśmy nad tym portem tutaj takim. Latarenka egipska z daleka. Tam ktoś stoi w oknie. No i idziemy dalej. Masa turystów, masa ludzi. No ale knajpki, knajpeczki oczywiście. No to ogólnie to powiem Ci, że no jest fajnie. Tu jest fajnie, co Grzechu? Miejscóweczka fajna, same knajpki. Jachciki, sriki. To jest taki, tu jest taki ten. Taka fajna motorówa wielka. O. No i tutaj dalej jachciczki, sriczki. Nie Grzechu? No jachcików pełno takich motoróweczek. O, koniuszek idzie.
Podwodną, Łódź podwodną.
Co? Łódź podwodna, ale jaja tu. Koń. Mieszkaj koń.
O, jest ławeczka, można sobie zasiąść i chwilę odpocząć.
Nawet jak najebany się wyjeby z tej ławeczki, to...
Ty, ale powiem ci, taka ławeczka, jak <laughs> daleko do wody i ktoś tak lekko wypity, to wstanie, zakołysze się i leci na ryjek do wody.
No ale ma tu jedną linę, drugą, trzecią, to może się jakoś wykaraska.
No tak. Pan przed chwilą tutaj wrzucił takie resztki ryb do wody i rzekomo mają żółwie tu przyjść. Żółwi nie ma, na razie koty tam się przylazły. Kociska jakieś. O, tutaj następny kot. Patrz, coś tam opierdziela.
Ryby, no.
Ty, coś tam się dzieje na tej wodzie.
Na razie ryby żrą.
A? No, jakimiś flakami tutaj śmierdzi takimi. Rybic. Pa, następna idzie porcja szaluchy do wody. Uwaga, poszło. I nas... O. O, to takie, to widzisz. Tu widzisz? Tu jakieś gówno pływa nawet.
Very difficult, but here, put down, green color.
Green color. No tak, to tak jak było z rekinami, że ci co pływali z nami na tych łódkach ciapaci, to mówili, że są te żółwie, rekiny, a my żeśmy <laughs> nikt tego rekinów nie widział, tylko oni.
You see?
To ci w tytę mówisz? Bardzo. Czyli generalnie wychodzi na to, że...
Już my wiedzieliśmy, czym to grozi, przyjechałem tutaj szybciej.
No.
Wam tak, tutaj jak tutaj, no ładnie, ale podróż autobusem niepowtarzalne doznanie.
No.
<laughs>
Jezu, pan. Ti, muzyczka w tle gra. Słuchajcie, dobra, zawijamy na chatę, generalnie jeszcze, znaczy na chatę, tam zawijamy teraz do tego naszego hotelu, w międzyczasie szukamy browara, znajdujemy tego browara, pijemy go, chce się nam szczać po prostu, szukamy kibla, nie możemy znaleźć. No i taka sytuacja, więc idziemy, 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 cały czas idziemy. Muzyczka gra, jesteśmy weseli, kurde, i szczęśliwi. Kurwa, jeszcze idziemy? No to idziemy, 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 no i szczać nam się chce. Zaraz zeszczamy z Grzechem, obydwoje. Żadnej bramy tu nawet nie ma, już nie mówiąc o jakimś takim dobrym, porządnym krzaczorze. Full back, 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 please. Full back, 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 please. Żeśmy przyjechali, flaszka zakupiona, anyżówka jakaś taka. I lecimy na kolację, bo zaraz, zaraz koniec, a trzeba jakąś kiszkę zapchać jeszcze. Dobra, słuchajcie, jest taki temat. Grześka leży. Zaraz idziemy na kolację. Mi się tutaj wysypało z tyłka pół kilograma piachu. Będę musiał tu posprzątać, bo jest lekki bałaganik. No, idziemy zobaczyć, co się na balkonie dzieje. Fajnie takie kolorki tutaj się nam kreują. O, elegancko.
You go
Jeszcze tam rzępoli coś. Grzesiek, a co my tutaj mamy?
A my tu mamy ten, orężatkę.
Orężada. Siwucha.